Witam serdecznie na moim kanale Trygon Wody, Ryby, Raki oraz Skorpiony. Zapraszam, kochani, do czytania tygodniowego od 14 do 20 lutego. Sprawdzimy energię na najbliższy tydzień, pracę, finanse, uczucia, zdrowie. Pamiętajcie, moi drodzy, że czytania te są ogólne, one nie muszą rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu, adres mailowy znajdziecie pod tym filmem. Przypominam, dowolna ilość pytań 50 zł oraz czytania roczne z uwzględnieniem każdej sfery życia 100 zł. No i w tym również możecie mi zadać kilka pytań. Wykonuję rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse podczas pełni, podczas nowiu księżyca oraz miłosne w każdy piątek. Robię też piękne bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale karty społeczność zobaczycie pełną ofertę wraz ze zdjęciami i opisami oraz na Facebooku Wróżka Ezoteruszka, także serdecznie zapraszam, dopasujemy odpowiednie kamienie dla Was, żeby działały ochronnie, przyciągały finanse jak tygrysie oko oraz miłość jak różowy kwarc, czy też kamień księżycowy. Moi drodzy, zaczynamy czytanie tygodniowe 14-20 luty. Rybki. Zodiakalne ryby. Co dla Was, moje drogie rybki, w nadchodzącym tygodniu? Okej, moje drogie rybki, idą nowe początki, jeśli chodzi o kwestie finansowe. Nowe zlecenia, nowe możliwości, tutaj również podpisanie umowy, dobra atmosfera w pracy, nowe początki, koniec przeciążenia, koniec odpowiedzialności za rodzinę, finanse. Tutaj możecie liczyć na czyjeś wsparcie. To jest karta, co miłego się wydarzy, czyli już nie będzie takiego obciążenia. Praca będzie lżejsza, jakiś nowy początek, nowe projekty. Jeżeli działacie w branży artystycznej, tutaj zaczynacie swoją działalność, zaczynacie kreatywnie działać. No i w pracy widzę generalnie króla kielichów, czyli kochani, coś wykonywane z pasji, coś z zaangażowaniem. Widzę, że możecie tutaj liczyć na wsparcie z otoczenia. Może macie jakąś osobę z trygonu wody też, ryba, rak, skorpion, która Was tutaj wspiera. Albo ktoś się w Was w pracy po prostu podkochuje, bo też mamy króla kielichów, dwójkę kielichów, czyli faktycznie takie karty, gdzie może być jakiś cichy wielbiciel. Uczuciowo dwójka buław. No i tutaj przede wszystkim zaczynacie działać, idziecie do przodu z jakąś relacją. Jeżeli jesteście w relacjach, w związkach, to macie tutaj nowy etap w relacji, nowy początek. I to jest coś takiego, że na przykład możecie się spotkać, porozmawiać o wspólnym zamieszkaniu, o budowaniu wspólnej przyszłości. Również możecie zaplanować założenie rodziny, tak, jakiś wyjazd. Jeżeli jesteście singlami, możecie kogoś poznać. I tak jak mówię, czy to w miejscu pracy, czy też właśnie tutaj ktoś na jakimś wyjeździe może kogoś spotkać.
Co Was może zasmucić? Brak decyzyjności, brak zdecydowania, może też marzycie o spotkaniu z kimś, może ktoś jest jeszcze w jakiejś relacji, nie zamknął jakiegoś etapu i Wy po prostu zastanawiacie się, co tutaj będzie dalej, tak? Niektóre rybki mają kilku adoratorów, wielbicieli wokół, albo też adoratorek, ponieważ słuchają mnie panie i panowie. No to tutaj, kochani, też będzie jakiś wybór do podjęcia. No kilka osób się wokół Was kręci. Rybki w tym czasie ostatnio mają bardzo duże powodzenie u płci przeciwnej, także wydaje mi się, że będziecie tutaj mogli przebierać, wybierać, no i dokonywać decyzji ostatecznej, tak? Także tutaj no, ciężko będzie podjąć jedną konkretną decyzję, bo jest jednak siódemka kielichów na pozycji, no co Was może zasmucić, no nie do końca wiecie, co zrobić. Jesteście bardzo uczuciowym znakiem, chcielibyście wszystkim dogodzić, żeby było dobrze, nikogo nie zranić, no ale też tak się nie da. Więc tutaj będzie trzeba, kochani, jednak mimo wszystko decyzję podjąć albo się zastanowić mocno. Zdrowotnie dziesiątka mieczy. Dziesiątka mieczy mówi przede wszystkim o depresji i chorobach psychicznych, więc rybki, uważajcie na to, nie siedźcie w domu, postarajcie się po prostu coś dla siebie zrobić. Wyjdźcie do ludzi, no przede wszystkim zadbajcie o siebie, tak? O swoje dobre samopoczucie. Natomiast mimo wszystko też dwójka kielichów się pojawia, czyli może tu być jakaś relacja z przeznaczenia, jakaś wasza bratnia dusza w otoczeniu i może dojść w tym tygodniu do spotkania, tak? Jeżeli wcześniej na przykład nie było takiej możliwości, no to teraz się spotkacie, spędzicie miło czas, tym bardziej, że poniedziałek zaczynamy walentynkami. Może ta osoba wyjdzie z inicjatywą na przykład wyjścia do kina, restauracji, tak, lub spędzenia wspólnie wieczoru. Także bardzo ładne energie. Życzę Wam wszystkiego dobrego, moje drogie rybki. Zapraszam do czytań prywatnych, zapraszam na rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse i do zakupu pięknych bransoletek z Waszym znakiem zodiaku. Oczywiście kamień księżycowy, tak, lub kamienie tutaj różnokolorowe też serdecznie polecam. Zobaczmy raki. 14-20 luty, zodiakalne raki, raki. Co tam dla Was, drogie raki? Oczyścimy karty. Co dla raków? Raki, wy tu za kimś tęsknicie, rozterki sercowe, apatia, taki brak zrozumienia w stałych relacjach, czujecie się osamotnieni troszkę, za kimś tęsknicie. Natomiast jest tu cesarzowa, to jest kobieta, która jest pewna siebie, która wie, czego chce. I to jest bogini w tarocie. To nie jest jakaś tam królowa, księżniczka, to jest cesarzowa. Być może poznaliście taką kobietę, jeśli mówię do panów, nie możecie przestać o niej myśleć, tęsknicie za kimś, jest brak kontaktu, bo ósemka buław mówi o kontakcie telefonicznym, internetowym, no nie dojdzie do jakiegoś spotkania, do jakiegoś kontaktu, ale to jest wasza bratnia dusza z pewnością. Poznaliście kogoś, być może znaliście się w poprzednim wcieleniu, No i teraz za tą osobą tęsknicie, tak? Sąd ostateczny na pozycji uczuć mówi o wybaczeniu, oczyszczeniu atmosfery, o rozwiązaniu problemów. No niektórzy z Was mogą się chcieć spotkać z tą osobą. To spotkanie od dłuższego czasu było odwlekane, natomiast tutaj gdzieś dojdzie do pojednania. Mimo wszystko dojdzie do pojednania. No w stałych związkach też, kochani, tutaj no przede wszystkim Król Mieczy mówi, żeby zachować rozsądek w działaniu, taki obiektywizm, zastanowić się dwa razy, zanim podejmiemy jakąś decyzję, oczyszczenie atmosfery i pójście do przodu, tak? Wy, raki, też jesteście takim bardzo wrażliwym znakiem jak ryby. I tutaj myślę, że będzie trzeba po prostu faktycznie zawalczyć o siebie, kochani. No niełatwo czasami jest podjąć jakieś decyzje, natomiast trzeba to zrobić dla świętego spokoju, dla waszego zdrowia psychicznego. No bo jeżeli tego nie zrobicie i będziecie dalej się borykać z tymi problemami emocjonalnymi, no to to też no, później na psychice siada, tak? A zdrowotnie macie rycerza buław, więc tutaj uważajcie na kolana, na kręgosłup, na problemy właśnie z migreną, stres, przeciążenie. W pracy fajnie macie jakieś nowe projekty, umowy, podpisanie umowy, dobra atmosfera w pracy, taka przyjacielska, możecie liczyć na współpracowników, na szefostwo. Będzie Wam się fajnie w tym tygodniu współpracowało. Być może dojdzie do jakiegoś podpisania kontraktu, też widzę takie sytuacje, więc fajnie. Tylko nie zamykajcie się w sobie, tak? Jeżeli jest ktoś, kto wychodzi do Was z uczuciami, kochani, nie zamykajcie się w sobie jak w tej czwórce kielichów, tylko przyjmijcie kielich, bo ktoś tu wychodzi do Was z tym kielichem. Kwestia tego po prostu, żebyście to zauważyli. Także drogie raczki, życzę Wam udanego tygodnia. Zapraszam do czytań prywatnych, na rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse. No i do zakupu tych pięknych bransoletek z Waszym znakiem zodiaku, chroniących jak osobiste amulety, bądź też przyciągających miłość, finanse. I skorpiony, 14-20 luty, skorpiony. Skorpiony, skorpiony, rydwan, szybkie działanie, podejmowanie szybkich decyzji, wyjazdy. Tutaj karta siły na pozycji pracy, więc fajnie. Nowa energia, nowe możliwości, zlecenia, dużo działania, dużo się będzie działo. Jeśli macie własne firmy bądź zakładacie, jest możliwość rozwoju, dobre perspektywy na przyszłość. Taka rodzinna atmosfera, rodzinny biznes, rodzinna firma, tak, kochankowie. No to też podjęcie decyzji, kochani. Podjęcie decyzji, co robimy dalej. Może rozdzielacie energię pomiędzy dwie prace. Pustelnik, co Was może zasmucić. Jeszcze czegoś musicie się dowiedzieć, czegoś douczyć. Może czujecie się osamotnieni w tym wszystkim, w tym Waszym działaniu tutaj. Nie do końca czujecie wsparcie właśnie z otoczenia, ale je macie, tylko Wy tego nie zauważacie. Uczuciowo król buław. No jest wsparcie w osobie, z którą jesteście, czy to w związku małżeńskim, czy takim partnerskim. Macie wsparcie tej osoby, ona Was będzie zawsze dopingowała. Osoby samotne mają szansę kogoś poznać. Tu może być trygon ognia, baran, lew, strzelec, bądź też jakieś bliźnięta mogą się pojawić w Waszym otoczeniu lub panna.
Natomiast, kochani, tutaj przede wszystkim musicie zauważać to, że ci ludzie są obok Was, że Was wspierają. Nie róbcie niczego sami, bo wiadomo, że to wsparcie jest ważne. Czasami wiadomo, ja sam, ja sama, ale to też nie do końca się opłaca, tak? Bo takie wsparcie w kimś jest bardzo ważne i pomaga nam później ruszyć z miejsca. Co dwie głowy to nie jedna, wiadomo. Zdrowotnie mamy księżyc, czyli problemy z hazardem. Karta księżyca w ogóle w tarocie zaciemnia diagnozę. Może tak być, że lekarz nie do końca wie, co Wam dolega, więc zwróćcie uwagę też na żołądek. Jeżeli będą negatywne wyniki badań, zróbcie je powtórnie, bo mogą być faktycznie błędy w diagnozie, tak? Nie do końca lekarz może wiedzieć, o co chodzi. Wy możecie coś czuć, ale też, no mówię, zróbcie te badania, sprawdźcie, bo lepiej wszystko wiedzieć, zdrowie jest najważniejsze. No i przede wszystkim zdrowie macie jedno. Także tu, kochani, w miarę fajny tydzień. Dużo działania, dużo aktywności będzie się działo, wyjazdy służbowe i, kochani, przede wszystkim, no zadbajcie o to, żeby Wam było dobrze. Jeżeli potrzebujecie czyjegoś wsparcia, poproście. Widzę, że ludzie chętnie wyjdą z pomocną dłonią. A ja Was zapraszam do czytań prywatnych, na rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, no i do zakupu tych pięknych bransoletek z Waszym znakiem zodiaku. One działają jak osobisty amulet, więc warto mieć takie wsparcie. Trzymam kciuki, życzę wspaniałego tygodnia, pozytywnej energii, kochani, i działajcie. Uśmiechajcie się dużo. Buziaki.